Dzień dobry. Dzisiaj przepis na super puchate. Takie grube racuchy na maślance. Przepyszne, banalnie proste w przygotowaniu. Zapraszam. Nazywam się Grzegorz Caputa i uwielbiam smakować życie. Gotuję, jem, robię zdjęcia, filmy, piszę książki o gotowaniu. Chłonę wszystko, co mnie otacza. Stworzyłem Przepisy Joli, jeden z największych projektów kulinarnych w sieci. Moje życie zawodowe i moje pasje obracają się dookoła kuchni. Podróżuję w poszukiwaniu nowych doznań. Zapraszam Was do mojego świata pełnego przepisów, smaków i obrazów. Od razu zabieramy się do pracy. Do miski wsypujemy 300 g mąki, dolewamy 400 g maślanki, wbijamy jedno jajko średniej wielkości, wsypujemy dwie łyżki cukru, może być dowolny, brązowy, biały. Dodajemy jedną łyżeczkę sody i pół łyżeczki soli. Składniki mieszamy bardzo dokładnie, na przykład przy użyciu rózgi, aż uzyskamy jednolite ciasto, bez grudek. Gotowe ciasto odkładamy i zajmujemy się przygotowaniem patelni, która wędruje na kuchenkę. Ustawiamy średnią moc palnika i wlewamy olej rzepakowy lub inny ulubiony tłuszcz do smażenia. Kiedy tłuszcz się rozgrzeje, nakładamy łyżkami ciasto i smażymy racuchy po każdej ze stron, aż do zarumienienia. Zajmie nam to kilka minut. Gotowe racuchy polecam przełożyć na talerz z papierem ręcznikowym i odsączyć, a na koniec posypać cukrem pudrem. Tak, wszystko mamy gotowe. Nasze super puchate racuchy możemy podawać i zajadać. Zanim skończę, chciałem jeszcze pozdrowić serdecznie prawie 6-letnią Hanię, której tata napisał do mnie, że jego córka regularnie ogląda wszystkie filmy. Dziękuję, pozdrawiam Ciebie i Twoich rodziców. Jeżeli podobał się Wam film, zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, piszcie, co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach. Do zobaczenia.
I'll be there when the sky turns black. I need you.